Proszę Państwa, wyszła książka wybitna, wybitna książka historyczna, nowa powieść historyczna, co implikuje, że nie jest to poziom wyrafinowania artystycznego prozy modernistycznej w znaczeniu nowoczesnej, czy to Parnickiego, czy to Hanny Malewskiej. Żyjemy w takich czasach, że uproszczenia się nam narzucają, więc jest to oczywiście styl, kompozycja dużo prostsza. I o niebo lepiej czytelnik zorientuje się, co naprawdę zdarzyło się bohaterom, niż biedny, zagubiony, udręczony poszukiwacz sekretu trzeciego Izajasza czy końca Zgody Narodów. Myślę o książce dwutomowej. W tym roku mamy tom drugi, o książce znakomitego poety, badacza literatury Wojciecha Kudyby. Nie jest to jego debiut prozatorski, znakomicie przyjmowano jego prozę współczesną. W tej chwili mamy do czynienia z już powieścią dwutomową, poważną, dojrzałą i poruszającą istotne kwestie nawet dla naszych czasów. Poza tym to się też wpisuje w wybitną prozę niekoniecznie typowych literatów. Myślę tutaj o powieści opasłej, ciężkiej w sensie fizycznym, o powieści Włodzimierza Boleckiego Szak. To jest powieść o tym, że można Polskę i honor przegrać w grach hazardowych. Tak jest i tutaj, ale przede wszystkim w Puławskich, w powieści o traceniu przez Polskę, przez Rzeczpospolitą niepodległości, jest pokazana motywacja ludzi próbujących postawić opór temu procesowi. Nie robią tego w poszukiwaniu sławy, w poszukiwaniu dreszczyka. Zdają sobie sprawę, że brak niepodległej Polski będzie oznaczał po prostu ich osobiste bankructwa, utratę majątków, utratę suwerenności na własnej ziemi i we własnym domu. Pułascy są zaangażowani w Konfederację Barską. Później, kiedy Konfederacja upadnie, czasem się czyta najdłuższe z powstań polskich, cztery lata trwało, kiedy upadnie, kiedy zwolenników już jest mniej, rodzina zdziesiątkowana, Kazimierz Pułaski wybiera się do Ameryki. I tutaj mamy kilka takich pięknych charakterystyk.
Czymże ona właściwie jest? Chodzi o prawdę ukrytą w sercu. Myślałem, gdy zdawało mi się, że to właśnie jakaś wewnętrzna prawda wypycha go każdego dnia ponad rozpacz i pozwala wciąż dostrzegać to, dlaczego warto jest żyć. Że to ona pulsuje w krwi, która daje jego ciału gibkość, oczom bystrość spojrzenia. Że to jej energia tryska z jego prędkich ruchów oraz krótkich, raptownych zdań. W innym miejscu czytamy: cały był z wojny. Kazimierz Pułaski wspaniale prowadzi do ataku. Obyśmy nie musieli takich bohaterów mieć w rzeczywistości fizycznej. Natomiast w sensie moralnym i w sensie przemyślenia pewnych motywacji psychologicznych, życiowych, również historycznych, a przecież historia to, to jest nasze życie. W tym sensie jest to powieść współczesna. Nie chcę mówić niestety, na pewno jest to powieść dzisiaj zastanawiająca i poruszająca.